Hej, cześć, siemano, z tej strony Tofirex. Dzisiaj sobie zagramy w Frostpunka. Zaczniemy od pierwszego scenariuszu, później sobie ogramy resztę. Nowy dom, let's go. Nic nie zmieniam, średnie, żeby nie było. Rozpocznij. Bo jednak na trudny to trochę ciężko jest, bo tam jest chyba dozwolone z 2-3 błędy zrobić. Nie, chyba z 2-1. Na najwyższym <laughs> można maksymalnie z... Nie, nie można się pomylić. Trzeba idealnie lecieć, a tutaj z 3-4 błędy mogę zrobić najwyżej. Jeżeli chodzi o budynki, tam badania i te. Bo ta gra nie jest łatwa sama w sobie. Wiadomo, jak to strategia. No to teraz szybki loading i zaczniemy. Dobra, ja się na chwilę wyciszam.
We roamed the still, cold world, no horizon in sight.
Miłego oglądania.
The rulers of old, stripped of pride and glory. It feels as yesterday we were turning the wheels of progress, until the frost stopped it all. Suddenly, without a warning. When tides had changed, they changed for all of us, no matter wealth or class. We have lost our world to snow, and with it, our last traces of humanity. We bid farewell to plenty, and for those who remained came the time to adapt. We decided to leave our homes and head north. We roamed for weeks, maybe months, leaving behind all the things we once believed had made us. It was hope that pushed us forward. Slowly, step by step, we knew the cost of our journey, and we paid the price 100 times. Finally, the time has come to build the last city on Earth.
W tym pięknym wstępie zaczynamy już naszą przygodę. Nowy dom. Uciekliśmy z Londynu i przebyliśmy morza, by dotrzeć na zamarzniętą północ. Po drodze nasz konwój rozpadł się w śnieżycy. Na miejscu dobrnęła tylko garstka. Znaleźliśmy generator, ale jest opuszczony i zamarznięty na kość. Dlaczego tu nikogo nie ma? Czy ktoś z naszych przetrwał śnieżycę? Czy są w okolicy inni ludzie? Cokolwiek zrobimy, spodziewajmy się najgorszego. Świat, jaki znaliśmy, legł w gruzach. Musimy przetrwać. To jeżeli ktoś nie wie, co to Frostpunk, to to jest właśnie taka gra z lotu ptaka. I tutaj budujemy nasze miasto i próbujemy przetrwać główną śnieżycę, która za niedługo nadejdzie. No, to pierwsze spauzujemy grę. Tutaj mamy takie jakby budowanie, zdrowie, wszystko tam, żeby oni przetrwali. Później nam dojdzie tutaj takie dodatkowe guzik do kliknięcia i tu będzie technologia. Tylko najpierw musimy mieć ten budynek, którego zaraz zbuduję. Tutaj mamy księgę praw. Tutaj właśnie dodajemy prawa, co będzie działo się w naszym mieście. A więc zacznijmy może od zmian awaryjnych, czyli to są zmiany na 24 godziny. I od razu polecimy z tym. I barak zbieraczy. Barak zbieraczy to jest takie coś, gdzie nasi ludzie... Gdzie nasi ludzie idą tam i zbierać wszystkie zasoby, które są wokół właśnie tego miejsca. I nie zbudowałem, a nie zbudowałem, dobrze. To lecimy, niech tu już budują. Może nie to, bo tego będziemy mieli. Jakiś węgiel na szybko zebrać. Dobra, zmiana awaryjna. Na samym początku to się przyda. Schronienie zrobimy. 5 inżynierów tu od razu. Inżynierowie. Szybsze gromadzenie. W miarę już coś grałem, znaczy ile tak to można nazwać, bo przeszłem już chyba 2 razy, czy 3. Ten pierwszy scenariusz. A poprzednie to arki skończyłem raz. I co tam jeszcze było? A, uchodźców chyba nie ukończyłem, bo upadłem z 2 razy. Ostatnią miesiąc też nie doszłem do końca, więc tylko ten scenariusz wiem, co się będzie działo, a reszta to tak średnio. No i każda kampania ma od 2 do 3 do 4 zakończeń, bo to akurat różnie wychodzi.
O, mogę odpalić. A nie, nie mogę odpalić, bo nie mam tego. Ludzie zaraz będą chorzy, już są. Szajse. Czy my już zaliczyliśmy pierwszego zgona? Świetnie. Pierwszy zgon w mieście. Dobra, zajmiemy się tym. Śmierć zimna, właśnie, bo węgla nie zacząłem zbierać i tu już mamy jeden błąd. Nawet, który się zalicza pod dwa błędy. I zostały mi dwa na całą grę, żeby w miarę to jakoś przejść. Coś tak około. Znaczy nie to, że tu jest jakiś licznik, tylko po prostu tu już chodzi o ilość wszystkiego. Rozdzielona rodziny. Ser, po wybudowaniu pierwszego warsztatu zgłosiła się do nas pewna kobieta. Powiedziała, że jej mąż i córka nie dotarli na miejsce do miasta z główną grupą, ale jest pewna, że żyją. Chciałaby dołączyć do naszego pierwszego oddziału zwiadowców. Nalegam, by nie zwlekała. By nie zwlekał. Dobra, tak, zrobimy co w naszej mocy i tutaj jeszcze będą takie wyprawy z prawej strony, gdzie będzie mapa pokazana i będziemy tam wysyłać ludzi i tam będziemy albo zdobyć zasoby, albo ludzi. I tam będą różne eventy, no ciekawe to jest. Sorry, jeżeli będę miał dziwny głos, ale mam trochę katar, więc może tak dziwnie mogę brzmieć. Dobra, tu trzy domki. Tu zmiana awaryjna, dobrze. Właśnie może tą ekipę zbiorę już sobie. Przydałoby się lecznica. Wezmę sobie z trzech inżynierów może tu. Dobra, jak mają wolne, to będą tutaj wracać, to im odpalę generator. Chociaż nie mamy na za długo. Nie możemy go odpalić, bo węgla mamy za mało. Uroczystości pogrzebowe, bo to nic w sumie nie daje. Znaczy zmniejsza karę. A nic nie muszę budować, a więc się opłaca. Aha, niedobór zasobów. Tu mówi o dłuższych zmianach. Tak to też będziemy robić. Dobra, tutaj wyślemy pięciu, bo im więcej lekarzy, tym szybciej oni dochodzą do zdrowia. Nieleczeni mogą przejść na ciężko chorych. Nie wiem, czy nie za późno zbudowałem i już nie będzie to cienko, ale zobaczymy. Może jeszcze wyrównam to, jak mi dobrze pójdzie później.
To trzeba będzie później zburzyć, jak się skończy. Dobra, balon mamy. To też by się przydało. Może zamiast na to wyślę ludzi tu na drewno. Bo drewno jest na początku bardziej ważne od żelaza. Żelazo później jest nam potrzebne. Dobra, lecimy. Zasoby, barak. Bo tu już mamy ścieżkę. A, jeszcze nie. Bo tutaj ścieżka nam nie będzie przeszkadzać, bo już mamy ją w miarę pokierowaną. A tutaj, jak widzicie, już jednego domku nie włożę, bo tu jest w miarę wyliczone. Dobra, tu tak. Trzech. Stąd. A nie, bo to węgiel. A, dobra. Na razie zrobimy tak. O, i teraz będzie dwa razy spadnie temperatura do dwa poziomy, czyli o 10. To jest jeden poziom, czyli minus 40 będzie. A więc teraz zacznie się problem. A, ludzie są O, zapomniałem o kuchni. A dobrze, to jeszcze nie źle. Aha, nie, jest źle, bo nie mam tego. Grzejników. Dobra, dłuższe zmiany, tak, to jest musowe. Od razu tutaj dłuższa zmiana i tutaj. I najlepiej tu. Stąd trzeba ludzi zabrać, żeby nie było ciężko chorych. Ktoś, żeby robił już posiłki. Tylko nie mamy grzejników, to to na razie nie działa. To już możemy rozebrać, bo już nie ma zasobów. I lecimy. Odcinki postaram się takie 20-minutowe, nie dłuższe. Znaczy 25. Dobra, tego się pozbędziemy. Teraz by się przydało zająć barakiem. Zbieraczy tutaj po węgiel. I grzejniki to jest teraz najważniejsze. Żeby odpalić kuchnię i ogrzewać pojedyncze budynki. I mamy ciężko chorego. O kurde, bo tu miałem ludzi. Ciężko chory to jest taki gościu, którego nie wyleczymy tutaj. On będzie potrzebował bardziej specjalistycznej pomocy. Nie, źle. Dobrze, że za darmo można anulować projekt, jeżeli się nie zacznie. Dobra, dwie grupy może myśliwych damy. Grzejniki mamy, a więc możemy odpalić. Kolejne, co by nam się przydało, to tartak chyba. Bo tu zaraz nam się skończą te wszystkie drzewka.
A już inżynierów nie mam. <laughs> Średnio. Dobra, lecimy podtrzymywanie życia. Dobra, dam drugiego, żeby to szybko rozdali. Może na trzech od razu. Dobra, mamy tartak. Tartak to później. A to później może, dobra. Zacznijmy. Tartak jest w miarę fajnym budynkiem, tylko on właśnie zużywa te drzewa, co są w okolicy. I później go trzeba przestawiać. Dobra, czy mam już 50? Nie. Teraz mamy, a więc robimy sobie jakby dodatkowy tier badań. Dobra, ci niech pogotują tu na razie. Na dłuższą zmianę damy. I dobra, kolejne prawo. Lecimy do domu opieki. W domu opieki to mamy coś takiego, że tam są ludzie, których nie możemy na razie wyleczyć, to oni tam będą siedzieć i nie będzie im się stan pogarszał. Dobra, dwóch na razie do tartaku. A, tu mamy puste. O. Dobra, nie jesteśmy w stanie na razie tego utrzymać. Zrobimy tak. Bo bez węgla to też się wyłożymy. Jeden, już mamy trochę brak ludzi, a tu jeszcze na dodatek będzie jeszcze gorzej. Będzie gorzej z powodu tego, że będziemy stracimy jeszcze 5 ludzi w sumie na ten balon, żeby zwiadowcy byli. To już będzie coraz ciężej, ale dobra. Bez balonu będzie jeszcze gorzej w sumie i bardziej się z tym ociągam. Nawet nie wiem, czy to się nie zalicza pod błąd, <laughs> czego nie zrobiłem od razu, ale dobra, damy radę. I szybko ludzi muszę zabrać. 5 niech to zbudują. A i takich muszę w sumie zabrać. Ajajaj. Jakby dłuższa zmiana. No niezadowolenie już wysokie, ale nic na to nie poradzę. No teraz mamy ładny animację tego, jak wylatuje ten balon obserwacyjny.
No i teraz będziemy mieli wgląd na całą mapę. Zrobimy już pierwszy oddział zwiadowców i lecimy. Zaginiona ekspedycja. Dobra, mamy szybsze leczenie ludzi, co jest bardzo fajne, bo szybciej będą wracać do swoich prac. Jako kolejne ciężko powiedzieć co. W sumie bym odblokował drugi tier. A, gotowy na przygotowania. Dobrze. Ogrzejmy to miejsce pracy, żeby nie chorowali mi tam. Znaczy mniejsze ryzyko zachorowania jest wtedy. Dobra, stąd zabiorę trzech i tam tu. A, bo tu czekamy, dobrze, dobrze. To już pamiętam. Są jeszcze ludzie głodni, czyli by się przydało. No dobra, dajmy tak. To będzie po 5 w tych barakach, wtedy będzie dobrze. Ocalali. Tu jest opcja, że możemy ich wysłać. No, a tutaj jest napisane, że spotkaliśmy resztę naszej ekspedycji. No i tutaj mamy, żeby ich wysłać samych, ale może część umrzeć albo być chora, a tak to będzie szybciej i bezpieczniej. A więc ich zaprowadzimy. Bo na razie nam są potrzebni, zdrowi. Dobra, tutaj jest ocieplone. No i przyszli. Już cała ekspedycja w komplecie, chyba. Chyba że są jeszcze jakieś małe grupki, nie pamiętam już. Znowu razem wszyscy ogarniają... <laughs> Ale jadę. Wiedziałem, że to tak będzie później. Wszystkich ogarnia radość na widok rodziny, która po tylu przejściach znowu jest razem. Ale czy w okolicy nie powinna być inna osada? Pierwsza ekspedycja wyruszyła z Londynu dawno temu. Ich członkowie musieli się już na dobre urządzić. Na pewno pomogą nam odnaleźć się w tym nowym świecie. Poszukajmy pozostałych. No, moje czytanie to może być trochę gorsze. Wiadomo, pierwszy odcinek od dłuższego czasu unt z rana. To może tu zbudujemy. To może teraz bym dali zupę. To się szybciej robi i tańszym kosztem. Ale na razie to mamy już problem z wyżywieniem, to damy to. Dobrze. Na razie nie mają ludzie domów, to szybko im zbudujemy.
Bo jednak kolejnych chorych nie chcemy. Chociaż już widzę, że się zaczęli nabijać. Dobra, to szkoda. O, mamy dodatkowych inżynierów. O, bardzo dobrze. To tu na razie dajmy zwykłe. O, zapomniałem wysłać ich. O, kolejny błąd. O, też nie wiem, jak pójdzie ta kampania, ale dobra. Może nadążę. Dobra, tu już trochę odciążyłem szpitale. Dobra, zrobimy kolejny tier badań. O, wyślę ludzi tutaj. To tu damy normalne posiłki wtedy. Tu już nie ma pracy. To ich przeniesiemy na węgiel może. W chwili obecnej. Że niech to pójdzie tak i tak, o. Żeby to było już jednym paskiem pojechane. Dobra, tu dołożymy dwóch. To tutaj może damy świetlicę, żeby dzieci miały co tam robić. I one wtedy mogą pomagać w badaniach albo szpitalu. To się wybiera. Dobra. I mamy teraz kolejne badania. I możemy dać taktykę łowiecką, że o 5 mniej ludzi będzie potrzebne tutaj. Co się nam teraz bardzo przyda. Dobra, liścik z podziękowaniami. Dobrze, znaleźli ten zasoby i rdzeń parowy, którego nie możemy wyprodukować, a on jest bardzo ważny. To jest chyba najważniejsza rzecz do wszystkich tych budowań. Zimne domy. Nie, najlepiej tego nie robić, bo przyjdzie to i nam zepsuje cały event i spadnie nam. To drastycznie wzrośnie, to spadnie. A jak nie zaakceptujemy, to tylko to lekko tam pójdzie. Aha, bo tu jest chłodno. Dlatego. Pomocnicy naukowi, żeby szybciej nam badania leciały. Dobra, automaton. Wyślijmy go do... Kurde, czego chcę wysyłać do miasta.
Zawsze go wysyłałem, ale może go rozmontujemy. Automaton to jest taki... Jakby to tłumaczyć? To jest takie coś, co może pracować jak na całą fabrykę, na przykład jak tu bym go wysłał, to on pracuje, ma wydajność 80%, ale to jest jedna maszyna tylko, nie? Ludzi nie potrzebuje wtedy. Ale odpuszczę, bo on kosztuje jeden rdzeń parowy do zrobienia, a jak się go rozbierze, to mamy dwa, a więc opłaca się. To tak na przyszłość już to zrobiłem, żeby później tak nie oszczędzać tych rdzeni, tylko mieć ich więcej i mieć spokój. Bo tak to lepiej, szybciej wszystko pójdzie. Jeszcze mamy problemy z zdrowiem. I to średnio. Ale dobra. Muszę zrobić kolejną klinikę. A, odpuścimy. Ale przydałoby się zrobić już coś tu. Może młot węglowy. Żeby tu nam węgla nie brakło, bo za niedługo braknie. W sumie żelazo też już cienko. Tu jest zimno. Dobra, damy tu trochę na chwilę ludzi. Tu w sumie dwa żelaza to szybko zbieram, no i tu już nie mam co zbierać. A dobra, zrobimy tam może młoty parowe, tylko to trzeba będzie przebudować. Dobra, to teraz ich wyślemy tu. I terahutę, żeby metal już wydobywać. Dobra, lecimy młot parowy. Może tutaj. I dwa baraki. Dobra, to już węgiel ogarnięty. Tylko niech na razie skończą tu pierwsze. Miejsce wypadku. Dobra, polecimy tu. O, mamy full tego drewna. Kozak. Czterech ludzi damy. Żeby tu już leciało, to robimy skład zapasów. Może tutaj nawet. Dobra, i tutaj damy sobie ósemeczkę ludzi na dłuższe zmiany. I tu jakąś małą pomoc. W sumie, czekajcie, może tutaj zwiększymy trochę liczbę. Bo tu szybciej kopią niż ci zbierają to. To możemy dać więcej krótsze zmiany.
Dobra, ocieplimy im to, żeby tu nie było problemów. Dobrze, mamy hutę. Ocieplenie baraków zbieraczy, żeby mniej chorych było. I może tą hutę sobie strzelimy. Dobra, cyk. Co ja chciałem? A, badania najlepiej by było przyspieszyć w sumie. Żeby jak najszybciej fabrykę zrobić i te automatony już robić. A, dobra, bo mamy już 25%. <laughs> 25 minut odcinka, a więc bardzo dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się, siema.